Wiesz, kiedy myślisz, że już wiesz wszystko o tym, co kobiety lubią, gdy są bliżej kogoś? Cóż, prawda jest taka, że ich świat jest pełen niespodzianek. Czasami to, co wyobrażamy sobie, nie jest dokładnie tym, czego one naprawdę pragną. Dzieje się tak, ponieważ w chwilach bliskości każda osoba ma inne preferencje, a zrozumienie tego może wszystko zmienić na lepsze. Jeśli jesteś zainteresowany, poniżej znajdziesz link z dobrymi wskazówkami dla Was, wystarczy kliknąć i skorzystać. Kiedy jesteśmy w związku, ważne jest, aby zauważyć, że satysfakcja nie polega tylko na tym, by robić wszystko szybko i intensywnie, jak w filmach czy historiach, które słyszymy. Kobiety zazwyczaj preferują spokojniejszy, bardziej odprężony rytm, w którym przyjemność rośnie stopniowo. To nie tylko pośpiech, ale chodzi o to, by poczuć każdą chwilę głęboko, co tworzy znacznie silniejszą i prawdziwszą więź. To pokazuje, że nie ma jednego właściwego sposobu na robienie rzeczy. Najważniejsze jest, aby zwrócić uwagę na to, co osoba obok ciebie lubi i razem odkrywać nowe sposoby na zbliżenie się bez pośpiechu. Jeśli będzie elastyczność i chęć spróbowania różnych form, doświadczenie może być o wiele bardziej satysfakcjonujące i pełne emocjonalnej więzi. To pomaga stworzyć unikalne chwile, w których każda osoba czuje się wyjątkowa i zrozumiana. Na końcu kluczem do prawdziwej intymnej relacji jest otwarta rozmowa, bez wstydu, na temat tego, co każdy z nas czuje i pragnie. Tego rodzaju komunikacja robi całą różnicę, tworząc bogatszy związek pełen odkryć. W ten sposób intymność wykracza poza sferę fizyczną i staje się głęboką wymianą emocjonalną, która przynosi korzyści obu stronom. Często ludzie myślą, że muszą ukrywać, jak bardzo się bawią podczas intymnej chwili, jakby nie było właściwe pokazywanie, jak bardzo są zadowoleni. Ale w rzeczywistości przyjemność powinna być wyrażana. Kiedy się uśmiechasz, jęczysz cicho lub wyrażasz coś twarzą, sprawia to, że doświadczenie staje się jeszcze przyjemniejsze dla tej osoby, która jest z tobą. Kobiety, w szczególności, lubią wiedzieć, że uszczęśliwiają swojego partnera i że przyczyniają się do tej przyjemności. Wyrażanie przyjemności to nie tylko dźwięk czy ruch, to także sposób, aby pokazać drugiej osobie, jak bardzo jest dla ciebie ważna. Tworzy to bardziej intymną przestrzeń, pełną zrozumienia. Kiedy czujesz się komfortowo, by okazać przyjemność, atmosfera staje się lżejsza i przyjemniejsza, a to tylko wzmacnia więź między partnerami. Uwierz, często słowa nie są potrzebne.
Ciche jęki i wyraz twarzy mogą powiedzieć wszystko, czego potrzebujesz. Są one sposobem na przekazanie tego, co się dzieje, bez konieczności mówienia, tworząc wzajemną wymianę odczuć. Robiąc to, wzmacniasz więź emocjonalną i pokazujesz swojej partnerce, jak bardzo jest pożądana i ważna. Dlatego nie bój się wyrażać swojej radości. Kiedy to robisz, nie tylko poprawiasz chwilę intymną, ale również budujesz solidniejszy związek, oparty na zaufaniu i wzajemnej przyjemności. Tworzy to atmosferę, w której oboje czujecie się swobodnie, dzieląc się swoimi uczuciami i pragnieniami w sposób otwarty i szczery. Wiele osób uważa, że aby doświadczyć niesamowitej intymności, muszą cały czas się kontrolować. Obejmuje to próbę bycia szefem sytuacji, bez okazywania zbyt wielu emocji czy przyjemności. Ale prawda jest taka, że kobiety nie szukają partnerów, którzy są sztywni lub kontrolujący. Wolą mężczyzn, którzy dają się ponieść chwili, wyrażając swoje emocje i pozwalając, by rzeczy działy się naturalnie. Pokazywanie entuzjazmu i przyjemności to coś, co kobiety uwielbiają. Kiedy mężczyzna pozwala sobie czuć i pokazywać to, co przeżywa, sprawia to, że doświadczenie staje się znacznie bardziej wzbogacające i przyjemne dla obojga. Kobiety chcą wiedzieć, że uszczęśliwiają cię, a widząc to w tobie, tworzą bardzo silną więź emocjonalną. Nie musisz ukrywać swoich uczuć ani starać się utrzymywać postawy przez cały czas. To pomaga również stworzyć atmosferę, w której oboje czujecie się wolni, by oddać się chwili. Kiedy sztywna kontrola ustępuje miejsca prawdziwemu wyrażeniu siebie, przyjemność staje się bardziej autentyczna i spontaniczna. Kobieta czuje, że jest doceniana i jednocześnie staje się bardziej związana z partnerem, ponieważ komunikacja niewerbalna, taka jak jęki i uśmiechy, przekazuje o wiele więcej niż słowa mogą wyrazić. Dlatego zamiast martwić się o utrzymanie kontroli, zrelaksuj się i ciesz się chwilą. To stworzy bardziej autentyczne i satysfakcjonujące doświadczenie dla obojga. I pamiętaj, nie ma nic bardziej seksownego niż pozwolić sobie na bycie wrażliwym i pokazać, bez wstydu, jak bardzo cieszysz się z bycia z osobą obok ciebie. Każda kobieta ma swoje własne pragnienia i preferencje i to jest ważna część intymności. Często mężczyźni zakładają, czego ich partnerki chcą, ale prawda jest taka, że nikt nie jest taki sam jak inna osoba. To, co działa dla jednej kobiety, może nie być tym, czego preferuje inna. Dlatego ważne jest, aby pytać i słuchać, zamiast zgadywać, czego ona chce. Otwartość w komunikacji jest kluczem do odkrycia jej pragnień i zapewnienia, że oboje w pełni cieszycie się intymnym doświadczeniem. Nie bój się przełamać lody i poprosić ją, by podzieliła się tym, co ją ekscytuje.
Może to być prosta rozmowa, ale bardzo potężna. Kiedy okazujesz prawdziwe zainteresowanie tym, co jej się podoba, tworzysz atmosferę zaufania, w której czuje się swobodnie, by się otworzyć. Ta wymiana informacji może przemienić intymność, czyniąc ją bardziej wzbogacającą i satysfakcjonującą dla obojga. Ponadto, poznając jej preferencje, możesz zaskoczyć ją w sposób, którego się nie spodziewała. To sprawia, że doświadczenie staje się jeszcze bardziej ekscytujące i tworzy głębszą więź między wami. Ważne jest, aby nigdy nie przestawać eksplorować, zawsze być gotowym do nauki i próbowania nowych rzeczy razem. Tego rodzaju postawa utrzymuje związek świeżym i interesującym, z nowymi odkryciami na każdym kroku. Pamiętaj, kluczem do udanej relacji intymnej jest poznanie swojej partnerki jak nikt inny. Im więcej poświęcasz czasu na zrozumienie tego, czego ona pragnie, tym bardziej satysfakcjonujące i przyjemne będzie to dla was obojga. Nie bój się pytać i być ciekawym, co ją uszczęśliwia. To sekret tworzenia wyjątkowych i niezapomnianych chwil między wami. Jedną z rzeczy, które wiele kobiet naprawdę uwielbia w intymności, jest uczucie zaskoczenia. Mieć partnera, który potrafi utrzymać je zaintrygowane i podekscytowane, robiąc coś nieoczekiwanego, może uczynić doświadczenie o wiele bardziej ekscytującym. Zamiast zawsze podążać tą samą ścieżką, spróbuj wprowadzić nowe elementy, które stworzą atmosferę tajemnicy i oczekiwania. Zmiany w rytmie, niespodziewane dotknięcia czy nawet czułe słowa mogą przekształcić chwilę w coś wyjątkowego i niezapomnianego. Zaska swojej partnerki nie oznacza bycia radykalnym lub robienia czegoś przesadzonego, ale chodzi o wprowadzenie czegoś nowego, czegoś, czego się nie spodziewa. To sprawia, że chwila staje się jeszcze bardziej ekscytująca, ponieważ element zaskoczenia to coś, co stymuluje zmysły. Wiele kobiet uważa za niezwykle seksowne, gdy ich partner pokazuje, że jest gotów wyjść poza oczekiwania, badając nowe formy przyjemności i więzi. Ponadto tajemnica może dodać odrobinę magii do związku. Zamiast być zawsze przewidywalnym, możesz stać się źródłem emocji i nowych doświadczeń. To utrzymuje związek ekscytującym i pełnym życia, nie wpadając w rutynę. Ważne jest, aby niespodzianki były zawsze robione z szacunkiem, uwzględniając to, co druga osoba lubi i co sprawia, że czuje się komfortowo. Dlatego nie bój się badać nowych możliwości. Spróbuj czegoś innego, zmień rytm i zobacz, jak to może jeszcze bardziej wzmocnić więź między wami. Poczucie tajemnicy i zdolność do zaska swojej partnerki sprawiają, że intymność staje się głębsza i bardziej stymulująca, tworząc wyjątkową atmosferę, w której emocje i zaskoczenie rządzą.
Jedną z najpotężniejszych rzeczy, które mężczyzna może zrobić podczas intymności, jest bycie autentycznym, pokazując swoje emocje i przyjemność w sposób prawdziwy. Często mężczyźni czują, że muszą ukrywać swoje uczucia lub utrzymywać pewną kontrolę nad tym, co czują, ale to tylko uniemożliwia pełne doświadczenie. Kobiety z kolei uwielbiają widzieć, że ich partnerzy szczerze oddają się chwili, pokazując, że cieszą się z doświadczenia tak samo jak one. Nie bój się pokazać przyjemności w sposób naturalny, jak delikatne jęki czy wyrazy twarzy, które pokazują, jak bardzo cieszysz się z tej więzi. Te gesty nie tylko sprawiają, że chwila staje się przyjemniejsza, ale także wzmacniają więź emocjonalną między wami. Kiedy wyrażasz się szczerze, nie martwiąc się o ukrywanie tego, co czujesz, tworzysz bardziej intymne i prawdziwe środowisko. Kobieta wie, że przyczynia się do przyjemności partnera, a to jeszcze bardziej wzmacnia relacje. Dodatkowo, kiedy wyrażasz swoją przyjemność, pomaga to budować atmosferę zaufania. Twoja partnerka widzi, że jesteś otwarty i wrażliwy, co zachęca ją do robienia tego samego. Tego rodzaju komunikacja niewerbalna tworzy silniejszą więź, ponieważ oboje czujecie się bezpieczni, aby być sobą, bez masek czy obaw. Przyjemność staje się w ten sposób obustronnym procesem, w którym oboje możecie dać sobie swobodę, by w pełni cieszyć się chwilą. Na koniec pamiętaj, że intymność nie musi być pełna zasad czy sztywnych oczekiwań. Zamiast tego pozwól sobie być spontanicznym i autentycznym. Wyrażenie przyjemności w sposób swobodny i bez wstydu nie tylko sprawia, że doświadczenie staje się bardziej intensywne, ale także wzmacnia więź emocjonalną między wami. Prawdziwa więź zachodzi, gdy oboje pozwalają sobie być autentycznymi, pokazując to, co naprawdę czują i ciesząc się chwilą razem.